Pan Henryk był w środowisku uważany za bardzo pobożnego człowieka. Bardzo lubił mówić o Panu Bogu, często odwoływał się do Pisma Świętego, stawiał siebie za wzór do naśladowania. Wielu z podziwem patrzyło na tego człowieka. Także w rozmowie z osobami niewierzącymi wiedział, jakich argumentów użyć, aby dokładnie wytłumaczyć, dlaczego wierzy i co w życiu codziennym daje mu wiara. Nikt jednak nie wiedział, że pan Henryk miał jedną tajemnicę. Jest śmiertelnie chory i z każdym dniem coraz bardziej słabszy. Gdy choroba postępowała i trafił do szpitala, ludzie bardzo szybko zauważyli jego brak w kościele, przed blokiem, w osiedlowym sklepie. Gdy dowiedzieli się, że leży w szpitalu, zaczęli go odwiedzać. To, co ich zdziwiło, to uśmiech na twarzy pana Henryka. Przeżywał swoją chorobę z radością, a na pytanie dlaczego odpowiadał krótko. Jezus jest moją siłą, a swoje cierpienie ofiaruję w waszej intencji, aby nie ustała wasza wiara. Pobyt pana Henryka w szpitalu nie trwał długo. Zmarł. A na jego pogrzebie było bardzo wiele osób, które w jakiś sposób były wdzięczne panu Henrykowi za pomoc w poznaniu Pana Boga. Było także wielu bezdomnych, z którymi pan Henryk dzielił się jedzeniem, a także samotni, których pan Henryk odwiedzał i pocieszał. Bycie uczniem Pana Jezusa wiąże się z przyznaniem do swojego mistrza. Jednak nie wystarczy tylko słowem mówić o Jezusie. Świadczą o tym także nasze czyny. Pan Henryk nie mówił o tym, co dobrego robił dla innych. Dla niego było to oczywiste i wypływało z prostoty serca. Wiedział, kim dla niego jest Jezus i w swoim życiu realizował Jego słowo. Potrafił świetnie połączyć praktyki religijne z codziennym życiem, a Słowo Boże było dla niego stylem życia.